Witam, chłopie. Serdecznie chciałbym Wam pokazać mój przepis na tortillę na piersi z kurczaka. Tortilla z piersi z kurczaka. Bo powiem Wam, że te suche piersi smażone, duszone po prostu już mi wychodzą bokiem. Oczywiście zobaczcie produkty marki SFD. Kod rabatowy Skrzypas macie 10%, na SFD WIR macie 20%. Także przejdźmy do rzeczy. Potrzebna jest maszynka. Maszynka do mięsa. Tutaj mielę piersi. Piersi mamy już na patelni. I smażymy sobie te piersi. Do tego to jest prosty przepis. Bierzemy suróweczkę. Wiadomo, potrzebna jest tortilla. Gdzieś tu miałem jeszcze napoczętą chyba. O. I co? I jeszcze ja sobie biorę, przesmarowywuję serkiem, takim no, śmietankowym. I jeszcze dokładam sobie sera żółtego do tej tortilli. Albo ten serek biorę, ale widzę, że tu jest tego serka mało, więc do drugą sobie zrobię z żółtym serem, a jedną sobie zrobię z tym śmietankowym. Jak obsmażę mięso, to wyciągam sobie je, ważę i wtedy obsmażam lekko tortille, bo one są, nie można ich zawijać z mięsa ciepłego w tę tortillę. Je trzeba lekko przyrumienić na patelni, bo tam są drożdże i one widać, że to jest z drożdżami, tam jest jeszcze te ciasto normalnie z żywymi drożdżami, je trzeba lekko przygrzać, żeby te drożdże się ścięły. Bo tak to można z brzuch rozboleć. Ja, zobaczcie, zaraz Wam pokażę. Zresztą. Kurde, co z tą tortillą się stało? O, nie wiem, czy widać. Może pod światło. O, widzicie? Te czarne takie te? To jest normalnie, to są drożdże. Ja tam widziałem, co niektórzy biorą taką tortillę, wyciągają, smarują dżemem i żrą. No przecież tu są drożdże. Przecież to trzeba lekko podgrzać, żeby te drożdże się ścięły.
Ja zawsze podgrzewam na patelni i potem wkładam resztę produktów do tortilli, nie? No bo wiecie, no może brzuch rozboleć. Nasze mięso dochodzi. Jak dojdzie mięso, to mówię, przekładam do miski, podgrzewam tortillę i wtedy wkładam mięsko, ser i surówkę. Proste, smaczne i pożywne. Widzimy się za chwilkę. Nasze mięsko już mamy gotowe w misce. Bierzemy tortillę i wkładamy ją na patelnię. Dosłownie minutka z jednej strony, minutka z drugiej. Bez żadnego oleju. Po prostu opiekamy, żeby się te drożdże ścięły, nie? I cała filozofia. I zaraz, zaraz będziemy naszą tortillę, że tak powiem, będziemy w nią pakować dodatki. O, trochę jedna stronka, trochę druga. No i teraz tak. Do naszej tortilli bierzemy ten serek, smarujemy serkiem, wkładamy mięsko i na mięsko suróweczkę. No tak to wygląda. O. No i jeszcze to polewamy keczupikiem. Keczup jest, muszę go otworzyć. Proszę, polewamy keczupikiem. Zamykamy. O. I mamy piękną tortillę. Także zapraszam do subskrybowania kanału i polecam tę tortillę, bo jest naprawdę bardzo dobra. Później jeszcze pokażę na inne sposoby. Także pozdro i żebyście mi byli. Aj, przepraszam, nie tak szybko. Jeszcze nie było czasu skosztowania, także kosztuję, kosztuję. Jakby to powiedział Skrzypas, jak mówię to ja. Bueno. Pozdro.